Na wstępie łapcie arta, którego dostałem od użytkowniczki Lania. Widząc, jakie rzeczy dla mnie robicie, nie wiem za bardzo, co mógłbym powiedzieć, więc po prostu dziękuję. Bardzo dziękuję, a teraz przechodzimy do filmu. Witajcie w kolejnym odcinku Zaatakowanych przez szatana. Dziś, jako iż poprzedni odcinek był krótszy, obiecałem opisać wam dwie kolejne postacie, które mam. Tak więc bez zbędnego gadania, ja jestem Kot, a to historię świętej Gemmy Galgani oraz świętego Jana Maria Vianney. Święta Gemma Galgani również była fizycznie atakowana przez złego ducha, który przysparzał jej straszliwych cierpień. Bił ją, ciągnął za włosy, strącał ze schodów. Maltretował na setki sposobów. W wyniku tych ataków Gemma była posiniaczona, a jej skóra pokryta wybroczynami. Szatan ukazywał się jej pod najbardziej przerażającymi postaciami. Wiele razy słychać było w domu złowieszcze odgłosy i budzące grozę hałasy. Obecni przy tym dostawali dreszczy. Pokarm wydawał się jej pokryty wstrętnymi owadami. Widywała obrzydliwe zwierzęta, które wpełzały do jej łóżka. Czasami czuła się tak, jakby była opleciona przez złego ducha, który chciał ją udusić. Na łożu śmierci widziała obok siebie demona pod postacią czarnego, groźnego psa. Nie zostawiła jednak niestety żadnych zapisków. Również święty Jan Maria Vianney, proboszcz z Ars, był przez ponad trzydzieści lat niesamowicie maltretowany przez szatana. Działo się to w nocy. Diabeł nie pozwalał mu nawet na kilka chwil odpoczynku. Dlaczego? Proboszcz pracował dla zbawienia dusz grzeszników. W konfesjonale spędzał całe dnie, a także część nocy. Umartwiał się, dużo pościł. Nosił włosienice, spał na deskach, a swoje ogromne cierpienie ofiarował jako zadośćuczynienie Bożej sprawiedliwości za grzechy własne oraz grzeszników, których rozgrzeszał. Pewnego razu do proboszcza z Ars zgłosiła się kobieta opętana przez złego ducha.
W obecności świadków wykrzyczała ona do niego:
Ile ty mi cierpień każesz znosić? Gdyby takich trzech było na ziemi, moje królestwo byłoby zniszczone! Ty zabrałeś mi więcej niż osiemdziesiąt tysięcy dusz!
Cóż, ode mnie to jednak na tyle. Widzimy się jutro w prawdopodobnie ostatnim odcinku tej serii. Przynajmniej póki co. Mówił do was kot. Teraz zwijam się w kłębek i życzę wam wszystkim miłego wieczoru.